Hej, hi, hello kochani wspaniali. Mam nadzieję, że u Was wszystko dobrze. Tydzień się do Was nie odzywałam, tydzień nie miałam kamery w ręce i od razu się dziwnie z tym w ogóle czuję. Ale najwyższy czas powrócić na stare tory. Pan Arnold jest znowu w domu, a dzisiaj mamy piątek, godzina dwunasta dwadzieścia i dopiero w tym momencie zaczynam i otwieram tego vloga. Ehe, trzy dni było takie, od poniedziałku do środy, że przestał kaszleć w ogóle. Od czwartku znowu coś się zaczęło dziać, a był cały czas w domu. Więc nie, wszystkie mamusie wiemy, o co chodzi, zwłaszcza te, które rozpoczynają przygodę albo ze żłobkiem, albo też z przedszkolem, więc trzymam za Was kciuki, wierzę w Was, przesyłam Wam pozostałości moich mocy, które jeszcze mam w sobie. Ja mam kilka rzeczy zaplanowanych na dzisiaj do zrobienia, a później, bo jestem już przebrana w leginsy na siłownię, później jadę na siłownię, na której spotkam moich dzisiaj dwóch partnerów treningowych, a mianowicie mojego kuzyna, a także moją psia psiłę. Arnold pomaga mi tutaj zorganizować rzeczy, które mam zrobić w moim notatniku. Ale zanim właśnie ruszę na tą siłownię, to do zrobienia mamy podkurzanie i umycie podłogi, bo normalnie, szczerze Wam powiem, wygląda tutaj tragicznie i chyba nawet nie odkurzałam przez ostatnie dwa tygodnie. Tak odkurzałam sporadycznie, jak już faktycznie widziałam w jakimś miejscu tonę piasku, tonę krakersów, pozostałości po jedzeniu i tak dalej, to wtedy zabierałam odkurzacz i odkurzałam, ale odkurzałam tylko i wyłącznie to miejsce, nie odkurzałam tak, żeby wszędzie poodkurzać, więc to koniecznie chcę dzisiaj zrobić i dodatkowo też umyć, po, umyć i dodatkowo też umyć podłogi. Drugą rzeczą, którą chcę zrobić, nie wiem gdzie one są, ale organki, które kupiłam małemu w Action. Mały zrzucił z łóżeczka, no i co? Przestały grać, więc chcę je rozkręcić i zobaczyć, czy jestem w stanie je odratować, bo na pewno nie jest to aż tak droga zabawka, żebym musiała ją oddawać do jakiegoś serwisu, ani nic takiego, więc jak ja sama nie będę w stanie tego naprawić, no to trudno, o te organki mi chodzi, bo po prostu przestały one dziać. I to na pewno nie chodzi o baterię, bo baterię już sprawdzałam, więc to jest druga rzecz, którą chcę zrobić. Trzecią rzeczą jest ugotowanie tego pieczonego kalafiora razem z ziemniakami i z ciecierzycą. To jest przepis, o którym Wam mówiłam. O Boże, próbuję wejść do kuchni.
Mały się dobrze bawi, <laughs> przekładając poduszki. Muszę jeszcze wyciągnąć tylko pozostałą drugą część ciecierzycy z zamrażarki. Ten przepis, no i jak mały sobie utnie drzemkę, bo nadal na to czekam, tak jak wam mówiłam, jest dwunasta dwadzieścia sześć. Normalnie on koło godziny dwunastej już powinien spać, no ale nie zmuszę go do tego. Ale jak utnie sobie drzemkę, to chcę jeszcze poczytać sobie książkę. Książkę, którą kupiłam, o której Wam mówiłam, która mi już przyszła. Książka Mindfulness, trening uważności. A nawiązując od razu do książki, bo przeglądam od czasu do czasu oczywiście rolki na Instagramie i znalazłam tam bardzo fajną, edukującą rolkę. I może to być dla Was pomocne, zwłaszcza wtedy, kiedy macie problem z nadmiarem emocji i nie macie pojęcia, jak te emocje rozładować, albo jak na przykład płaczecie i nie jesteście w stanie się powstrzymać od tego płaczu, albo jak jesteście tak bardzo sfrustrowane, że ta frustracja przybiera takich rozmiarów. <laughs> Arnold mi cały czas pod nogami chodzi. I ta frustracja przybiera takich rozmiarów, że wasz cały dzień zmienia się na negatywne. I ta rolka mówi o tym, że emocje wywołują czyny, czyli reakcje. A żeby zmienić tą pierwotną emocję, to trzeba zmienić czyn. Czyli musisz zrobić coś, żeby zastąpić ten czyn czymś innym, żeby wywołać taką emocję, jaką chcesz odczuwać. I powiem Wam to teraz, Boże Święty, ale e, ohydne ujęcie, ale okej, <laughs> trudno, takie życie. I powiem Wam to teraz na jakimś przykładzie, żebyście to mogły zrozumieć i też przejąć do swojego własnego życia. Więc jeżeli na przykład jesteście... Jeżeli wróciłyście na przykład sfrustrowane ze sklepu, bo nie mogłyście dostać tego produktu, które chciałyście, to jakiś czyn, czyli brak tego produktu w sklepie, spowodował u Was frustrację. I Wy przez to, że jesteście sfrustrowane, to na przykład odreagowujecie w ten sposób. Dasz mi gumkę? Dajcie mi gumkę. Okej, dobra. I Wy, będąc właśnie sfrustrowane tą całą sytuacją, wracacie do domu i jesteście wściekłe na wszystko i na wszystkich dookoła, przez co na przykład potraficie, jesteście w stanie krzyczeć na swoje dzieci. Na pewno krzyczenie na swoje dzieci To jest niepoprawne według mnie. Wy możecie robić według swoich własnych wychowawczych norm, natomiast ja uważam to za coś niezgodnego, nieprawidłowego i coś, coś co krzywdzi po prostu dzieci. Ale też rozumiem, że są niekiedy takie sytuacje, które mogą wyprowadzić Was z równowagi do takiego elementu, że będziecie krzyczeć na te swoje dzieci, a potem będziecie się obwiniać z tego powodu. Więc ja jestem naprawdę bardzo wyrozumiałą osobą, jeżeli chodzi o, o takie rzeczy. Ale wracając właśnie z powrotem do tego, co chcę Wam przekazać, to jak nie doprowadzać do tego, żeby krzyczeć na swoje dzieci, czyli na tą czynność ostatnią, która została wywołana pod wpływem frustracji, czyli emocji. I co należy zrobić? To zmienić tą ostatnią czynność, czyli ten krzyk, na coś, co sprawi, że ta frustracja u Was zniknie. Tą czynnością może być iść na siłownię, zacząć ćwiczyć, zacząć słuchać głośnej muzyki, iść na spacer. I te czynności, zamiast krzyku na swoje dzieci, spowodują to, że ta frustracja, pierwotna emocja u Was zacznie się zamieniać na coś pozytywnego. <laughs> O, znalazłam smoczka! O, znalazłam smoczka! A co ty robisz, mały Himenie? No brawo! Tak ma stać? Chcesz, żeby stało? Super! Dlatego właśnie, jak sprzątam, a mały jest w domu, to dzielę sobie pokój na dwa albo czasami na trzy, na trzy części i sprzątam w tej części, bo on może sobie z powrotem porozwalać swoje zabaweczki. Tam, gdzie już jest posprzątane. Pomożesz mi? Pomożesz mi wkładać tu? No. Super, dziękuję. Dziękuję. Dziękuję, brawo.
Wspaniali, ja z moim małym pomocnikiem zdiagnozowaliśmy zabawkę. Otwarłam ją, rozkręciłam, ale nie widzę ani jednego naruszonego kabelka, więc nie mam pojęcia, nie jestem też żadnym specjalistą. Kabelki już lutowałam nieraz, więc jeżeli jakikolwiek kabelek byłby naruszony, to byłabym go w stanie naprawić, ale centralnie nie widzę tutaj nic, co mogłoby spowodować, żeby ta zabawka przestała grać. No tak czy inaczej, okej, nie będę się nad tym głowić już dłużej. I okłamałam Was, w tym vlogu niestety nie pojawi się ten przepis, ponieważ przypomniało mi się, że nie mam jednego składnika, a mianowicie nie mam roszponki, żeby go zrobić i żeby ten przepis był też taki pełny, kompletny i taki, jaki ja chcę Wam przekazać, więc pojawi się on w następnym vlogu, obiecuję, mam to już zapisane. Jutro jadę na zakupy, więc mam już całą listę zakupową przygotowaną. Ciecierzycę z powrotem wsadziłam do zamrażalnika, żeby mi się nie rozmroziła. Zabawka idzie od razu do wyrzucenia. Jest jedna rzecz, którą staram się właśnie uczyć, a mianowicie to, żeby nie zbierać niepotrzebnych rzeczy. Jak na przykład widzę, że mały wyrwał jakąś kartkę z książki, przyklejam ją taśmą lepiącą z powrotem na swoje miejsce, ale jak widzę, że są jakieś żołnierzyki porozrywane na kawałki, albo jak są klocki uszkodzone, bo są na przykład nadszarpnięte, albo jak teraz ta zabawka, która została właśnie rozkompletowana, co prawda mały się nią bawi razem ze śrubokrętem. Próbujesz ją jeszcze, kochanie, naprawić? Będziesz normalnie taki jak mama. Mama też wszystko zawsze jak była mała próbowała naprawić. I to mi zostało do dzisiaj. Teraz co? Edytuję pewnie ten vlog, który wy do tej pory widziałyście. Postaram się uśpić w końcu tego małego. Jest trzynasta trzydzieści dziewięć. On dalej nie poszedł na swoją drzemkę. A co też zauważyłam, to jest takie mega słodziackie, jest to, że wieczorem, i nie tylko wieczorem, ale też widzę, jak on idzie na swoją drzemkę, to co on robi? Wchodzi sobie do łóżka i zaczął się sam przykrywać. On wcześniej tego nie robił, dlatego dla mnie to jest takie ekscytujące i taka nowość, że centralnie wchodzi sam na łóżko, bo wcześniej wchodził na łóżko oczywiście. Co tam, misiaczku? Idziemy się położyć do łóżka? Spróbujemy zasnąć? Wchodzi do łóżka centralnie. Wchodzi tak, że odsłania sobie kołdrę i tą kołdrą się przykrywa i to jest takie mega <laughs> słodziackie. To tak zarąbiście wygląda, jak wcześniej po prostu kładł się na łóżko i zasypiał na tym łóżku, to teraz jest w stanie wejść do tego łóżka, odsłonić sobie kołderkę i przykryć się z powrotem tą kołderką. Po prostu prze, przekochane.
Arnoldinho jest już u mojej mamy, a ja zabieram torbę na siłownię i się zbieram, chociaż szczerze wam powiem, nie chce mi się. Wolę zdecydowanie trenować i ćwiczyć rano, bo wtedy mam dużo większą energię, dużo więcej chęci, a teraz tak mi motywacja zjechała totalnie na dół i myślę, że jakby nie moi partnerzy treningowi dzisiaj, to jest taka możliwość, żebym w ogóle nie poszła. Ale wiem, że są. Dzięki nim mam dużo większą motywację. Pakuję się, w sensie jestem już spakowana. Zakładam kurtawę i lecę. Dziękuję Wam bardzo za czas spędzony ze mną. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić mi łapkę w górze, bo to bardzo wspiera nasz kanał. Jeżeli jesteś tutaj nowa albo nowy, to zapraszam Cię serdecznie do subskrypcji do mojego kanału, a także do włączenia dzwoneczka. Wychodzi piękne słoneczko teraz za chmury, bo ten dzwoneczek poinformuje Cię o nowych vlogach, które pojawiają się w poniedziałki i we czwartki, czy we czwartki, czy w piątki? Poniedziałki i we czwartki o godzinie szesnastej. Życzę Wam cudownego dnia wschodu lub zachodu słońca. No i co? Do zobaczenia w kolejnym vlogu. Pa, kochani wspaniali. Bye!
I'm never letting go. I'm never letting go. I'm never.